Siema wszystkim, kolejny dzień naszej wyprawy. Tak zwany weekend na bogato. Z Dawidem. <laughs> Jedziemy właśnie na Sentosa Island. Dostaliśmy paszporty. Będzie mega dzień. Jedziemy do Universal Studio, do jednego z największych oceanarium w Azji i nie wiem, czy nie największego. Nie wiem, który jest większy, czy Dubaj, czy tutaj. I zamierzamy zajebiście spędzić ten dzień.
बस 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 मैं कुछ और
Szybkie przypomnienie dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą. Jest konkurs, można wygrać koszulkę Podróże Wojownika, w sumie trzy osoby. Także komentujcie. Osoba, która będzie miała najwięcej komentarzy po mojej wyprawie, to będę podliczał. Trzy osoby dostaną koszulki.
ठीक है यार, इसमें नहीं आना।
Także nie zapominajcie o tym i zostawiajcie łapki.
Bo to może być...
A oto piękna Sentosa Island.
अच्छा,
Wyspa rozrywki.
हम उससे भी वापस आ सकते हो, पता है?
A oto aquapark na Sentosa Island.
A to jest ten aquapark.
No, aqua, no.
यहाँ पे हवा में सिग्नल।
Tam delfiny pływają na dole.
ओह अच्छा,
Jest to naprawdę przepiękne miejsce, tylko jest jeden problem.
और ये क्या है? सारा Universal Studio है है ना?
Idą straszne chmury i mamy tylko nadzieję, że zdążymy z czegoś skorzystać.
I guess. आकाश देखना पीछे।
Oceanarium nie ma problemu, bo wiadomo, aquapark też nie.
Aquapark też.
Ale Universal Studio i wszystkie kolejki górskie, jednak musi być pogoda.
यहाँ तो मेरे पास राइड्स है लेने के लिए यार, इनसे नहीं मुझे डर लगेगा। मुझे वो ऊंचाई और ये उससे लगता है, इनसे नहीं।
Także mamy nadzieję, że chociaż trochę się uda.
Tube वाली बड़ी अमेजिंग होती है, तो उससे डर लगता है, बट मजेदार।
Aha, i tak właśnie jeszcze na początku dla przypomnienia. Dzięki wielkie Bartek Raczek Fotografii za moje zajebiste intro i za projekt koszulki, bo to wszystko zrobiłeś ty. Także każdemu mogę śmiało polecić tego chłopaka. Mega talent, mega zajawkowicz.
नहीं, हम पहुंच गए तो आगे कैसे जाएंगे?
Dzięki wielkie.
To taka lejka taka tu jak helikopter.
I jeszcze jedna ważna sprawa. E, w tym odcinku w komentarzach chcę, żebyście pisali swoje pytania. Ja w kolejnym zrobię odpowiedzi. Znaczy nie w kolejnym, w jakimś tam następnym. Po prostu po przeczytaniu tego zrobię odpowiedzi. Także takie Q and A dla was. Możecie pytać o moją wyprawę, a głównie chcę, żeby pytania były skierowane w tą stronę. Także pytajcie, ja odpowiem. Wybiorę piętnaście najciekawszych pytań i na nie odpowiem. No i dotarliśmy na przepiękne Sentosa Island.
Turysta. <laughs> Ja to już kiedyś byłem. Znaczy byłem, ale nie zobaczyłem wszystkiego tak jak chciałem, ponieważ padało. Także cieszę się, że dzisiaj jestem tutaj znowu. Jak na razie jest słońce. O, tu macie zajebisty napis Sentosa. Sorry, nie widać go tak dobrze. Dalej nie widać. Nie, tam musimy iść, tam. No, także od razu lecimy do Universal Studio, bo trochę nas gonią już czarne chmury. I chcemy zobaczyć jak najwięcej. A tam są naprawdę zajebiste kolejki. No i w ogóle fajnie. Później jak już będzie padało, to jebać to coś sobie wymyślimy. Jak na razie lecimy.
Czy będzie padać, czy nie będzie padać, będziemy napierdalać tak czy siak.
<laughs> No, mamy tylko dwa dni, także nas nie interesuje deszcz.
Wszędzie. No, w ogóle.
I tak będzie dobrze i tak. A oto najsławniejsza kula, <laughs> znaczy w sumie ziemia. Universal. A oto mapka, co nas dzisiaj czeka. Hollywood, Nowy Jork, The Lost World, Madagaskar, Far Far Away, u Shreka. Mega zabawa będzie. Dzięki Dawid za to. Hollywood! Tutaj zaczynamy naszą zabawę.
Fajnie. Podoba mi się. To i ta burza chyba bokiem przeszła.
To jest urodzinowy weekend Dawida. Także zdrówko.
Zdrowie.
Coca-Cola z wkładką. <laughs> O! Nie, sorry, to nie jest Coca-Cola. To jest Red Bull z, z czym? Jägermeierem?
Jagger.
Z Jaggerem. Bardzo dobre. Niezła gablota. Mi to się te stare fury tak podobają, że naprawdę. A najbardziej to bym chciał mieć taką jak ten. Eee, na Szybcy i Wściekli. Chciałem tego Forda Mustanga starego.
No, ja pierdolę.
Przekozak.
Sorry wielkie, że nie wziąłem gimbala. Wtedy by tak nie trząsło, ale po prostu tutaj gimbal jest niepodręczny bardzo, bo chcemy korzystać z dużo kolejek, ze wszystkiego. Także nie miałbym gdzie tego wsadzać. A plecak zostawiliśmy w szatni. Transformer. Chyba każdy z nas chciałby mieć Transformersa. Super sprawa, ja pierwszy. Jakby mój skuter się zmieniał w Transformersa. <laughs> I oto pierwsza kolejka, na którą idziemy. Będzie dobrze. Właśnie nas nie wpuścili na kolejkę, bo idzie burza i są zesrani, ale idziemy dalej. Powiedzieli, że niektóre działają, także idziemy dalej. Wchodzimy właśnie do Egiptu. No widziałem, widziałem, no. Patrzyłem na tą mapę właśnie. Egipt jest kozak. Widziałem to na własne oczy. Prawdziwe te świątynie. Parę lat temu. I mega, mega zajebiste. <laughs> I znowu gadam cały czas mega, sorry. Idziesz. <laughs> Jest Tutanchamon. Ty, zauważył mnie. Wrażenia po pierwszej kolejce. Jestem zły. Czekaliśmy godzinę, żeby się przejechać. Na tak naprawdę bez szału, mega bez szału. Trwało to, ile to mogło trwać? cztery minuty? Z pięć?
Przejazd cały?
No.
Nie, chyba dwie minuty.
No. Dwie, trzy minuty trwało. Porażka. No ogólnie porażka. Ty, w drugą stronę! A. No ogólnie było niefajnie. Nie zrobiło to na mnie żadnego wrażenia w porównaniu do tego, ile czekaliśmy w tej kolejce. I jeszcze dodatkowo była akcja Paweł, Paweł! I się wbijaliśmy trochę, żeby nie stać półtora godziny, bo kolejka była półtora godziny. I nie było warto.
Idziemy dalej. Kolejnym miejscem jest Jurassic Park. Zobaczymy, co tu będzie ciekawego. Dwie poprzednie kolejki nie bardzo dla nas. Zobaczymy, co mają dalej w zanadrzu. Far, far away, czyli idziemy do za siedmiu gór ogrodu. <laughs> Dokładnie. Idziemy do Shreka.
To on, on będzie, jak on jest Andrzej Podeswa, to będzie z tego. Aha. Wybacz. Sorry, sorry, że się wpierdalam w temat. <laughs>
Poszukiwany, kot w butach. <laughs> To ja i Shrek. I Dawid. I Shrek. I ostatnim miejscem jest Madagaskar, Król Julian. Na obiad poszliśmy do restauracji z Hongkongu. Mamy zapiekany ryż z serem i na górze wołowinka i papryka. Mega dobre. Byłem w Hongkongu, jadłem takie coś, także wiem, że będzie mega dobre.
The Decons, on the other hand, are lean, mean combat machines.
Teraz jesteśmy w Transformersach.
Commodore General Admiral Commander Wheelie, monitoring our defenses, which are not holding so well. Here's what I got. I'm picking up Decepticon.
Mamy konkretne okulary. Słabo leżą. Ruszamy kolejkę.
You guys are my navigators, so if anyone sees trouble... Uh-oh, that's trouble, all right. Watch out! It's Ravage! He's after the Allspark! No! We gotta catch him! Bumblebee, up on the catwalk! Behind you! Got it! Mission's a go! Come on, let's get out of this city!
Zajebiste.
No, to jest najlepsze mam.
<laughs> No.
Autobots, roll out! I got Megatron!
O kurwa!
Hey, recruits, maybe a little warning for me next time?
Fools! You can't escape Megatron.
Reverse thrusters, full power. Help me find a way out of here. Wrong way. We're trapped.
Surrender or perish. Your planet belongs to me.
Take cover! Look, escape route. Wait, something's wrong. It's Devastator. Run his vortex. We need cover. Hold on.
No teraz mamy ten sam świat, tylko w nocy. Też robi fajne wrażenie. W ogóle jest tu wszystko fajnie oświecone. Wbijamy do środka jeszcze na jakieś karuzele, bo teraz w nocy będą fajnie wyglądały.
That plane was my way out of here.
Że ja tego nie nagrałem, ale efekty.
Nevertheless, I got your woman. I killed your friends. So who's gonna stop me now? You? I don't think so. You don't have a leg.
Wchodzimy jeszcze raz do za siedmiu gór ogrodu, bo teraz oświetlony wygląda niesamowicie. W ogóle byliśmy przed chwilą na przedstawieniu, na które trafiliśmy całkowicie przypadkowo, bo Dawidowi się coś zachciało i poszliśmy tam do kibla. Znaczy on w sumie, ja czekałem na niego. No i było takie efekty specjalne, że żałuję, że wam tego nie nagrałem. A to dzięki jego kupie. <laughs> Yeah. O, we go.
Gdzie? Gdzie?
Kończymy nasz zajebisty dzień w Universal Studio. Było zajebiście, trzeba przyznać. O której tu przyjechaliśmy?
Jakoś koło dwunastej.
Koło dwunastej, mieliśmy być o dziesiątej, ale Dawid zaspał.
Ja, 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 ja.
I, ten, i dwie godziny mogliśmy mieć więcej na zabawę, ale niestety.
Nieprawda.
<laughs> Ale przy tym, dzięki temu, co zrobił później, że mu się coś zachciało i zobaczyliśmy zajebiste przedstawienie, można mu to wybaczyć.
Najlepsze.
Także dzień mega na plus. Będziecie mieli okazję odwiedzić Universal Studio w Singapurze. Nie zastanawiajcie się i przyjeżdżajcie. Niektóre karuzele, przyznam, nie robiły wrażenia, reszta robiła mega wrażenie. Najlepsza Transformersy. W trzy D było z okularami. No, mm, zajebiste. Druga, która była? Jak ona się nazywała?
Ona.
Jak?
Ona tutaj.
O.
Bye bye.
<laughs> Bye bye. Bye bye. <laughs> No.
Ona była druga, a trzeci Ceylon.
Celowanie. Ogólnie było spoko. <laughs> Teraz jedziemy do hotelu się ogarnąć. Ruszamy na Marina Bay, coś się napić, a później szukamy dyskoteki, bo chcemy potańczyć dzisiaj.
Już znaleźliśmy techno.
Znaleźliśmy, ale nie wiedziemy, nie wiem, czy będzie dobrze. Także, także myślę, że ta noc będzie długa, bo tam jest do ósmej rano, oby tylko ludzie byli. Jutro mamy iść, plan iść na plażę rano, co sądzę, że się nie uda, ale <laughs> chyba prosto stamtąd właśnie.
Prosto.
Jedynie taka opcja. Na sam koniec pamiętajcie o konkursie, w którym możecie wygrać koszulkę Podróże Wojownika. Osoba, która zostawi najwięcej komentarzy pod moją całą serią filmików z mojej podróży, dostanie. Trzy osoby dostaną. Także działajcie, komentarzy możecie zostawiać parę, nie musi to być wcale jeden. Róbcie co chcecie, ten, który będzie miał najwięcej osób, albo ta, nie wiem, jak tam, zobaczymy jak będzie, wygrywa. Dzięki wielkie, trzymajcie się.